Jesteś kierowcą ciężarówki?
Jesteś budowlańcem.
A może lubisz się kąpać i oglądać swoje ulubione wideo?
Oukitel niezniszczalny tablet.
W zestawie ładowarka 30 W, uchwyt na rękę, uchwyt na ramię, podstawka.
Titan 5G. Głośnik, mikrofon, zasilanie, podgłaszanie. Dwie SIM karty 5G.
I twoje połączenie będzie zawsze na bardzo wysokim poziomie.
Kilogram 224 gramy. No.
I do tego mamy USB typu C, to wszystkie porty są dobrze zabezpieczone porządnymi gumkami. No i głośnik. A z tyłu mamy kamerę noktowizyjną, sztuczna inteligencja, mikrofon, dwa flesze, NFC, czyli płatność zbliżeniowa.
IP68 i IP69K to najwyższa odporność na kurz, piasek i wodę. Pierwszy raz wędkuję tabletem. Całkiem spoko. Działa? Działa. Nawet jest muzyczka. SDH 810H dla wojskowej odporności na upadki. Ale to było słabe. Rzućmy go jeszcze raz, bo to tak delikatnie. To ma strzelić porządnie. O, trafiony, zatopiony. Pękło? Czy pękło? Sprawdzamy to. Cały. Nie ma nawet rysy. Co by tu zrobić? Żeby go jeszcze...
Unbreakable?
No właśnie.
<laughs> Oh, it's fine.
Poszło, teraz to dobrze poszło.
Udało się zrobić wgięcie, proszę <laughs> bardzo, wgięcie. No i śruby powylatywały. Nie wiem, czy urwałem gwinty, czy nie. Rączka, nóżka jest prawie cała. Myślę, że tylko jeden z tych boltów jest ugięty. Proszę bardzo, wyszedł. No i zgubiłem śrubki. <laughs> Ale dobra maszyna. Ekran? Dawaj. Cały.
Spróbuję odzyskać te śrubki magnesem.
Yeah, bitch!
Magnets! Oh! Jak szybko urządzenie otworzy się na twarz? Bardzo szybko. Pięknie szybko się otwarło. Ekran jest 60 Hz, więc nie jest to takie super gładkie jak w najnowszych 120, ale jest. Settings i w settings możemy sprawdzić sobie, jakie mamy języki oczywiście. Pierwszy na polski. Już mamy polski. I dodatkowe języki, a mamy ich bardzo, ale to bardzo dużo. Praktycznie wszystkie. Jakie tylko potrzebujecie. Ja może dam tak, żeby było lepiej widać. Co tam tylko potrzebujesz. Sieci oczywiście jest 5G, oczywiście jest VPN, Wi-Fi calling i tak dalej. Bateria, a propos baterii, wykorzystanie baterii, całkiem, całkiem dobry wynik. Ja jestem zadowolony. Pamięć wewnętrzna, którą można powiększyć oczywiście. Dźwięk, wibracje, wyświetlacz i tutaj mamy kolor ciemny, kolor jasny, tryb nocny, tryb, a to będzie się odbijać mocno. Nawigacja w systemie i tu możemy albo trzy guziki, albo gestami, tak jak ja mam gestem. Ustawienia dostępu, zabezpieczenia, prywatność i tu sobie możemy za wszystko hasłami poblokować. Lokalizacja, bezpieczeństwo i tu mamy ostrzeżenie o trzęsieniu ziemi, ostrzeżenie o nieznanym urządzeniu śledzącym. Tak, no właśnie, także to jest professional. SOS, ostrzeżenie o wydarzeniach kryzysowych. To ciekawe. O, ostrzeżenie, nie o znanym, że skanuj teraz. I skanuję. Sprawdza, czy jest gdzieś tutaj, czy ktoś cię śledzi. Nie ma. Możemy powiększyć pamięć o RAM, ale to, ja wiem, wiesz, taki dysk RAM sobie robimy. No, jak chcesz. DuraSpeed, system, aktualizacje, wszystko jest zasilane Androidem 13. I tu mamy 32 meksy, kamera 48 z tyłu, Android 13, rozdzielczość ekranu, RAM i 32 000 mAh. Co jeśli chodzi o kamerę? No i to może ustawimy tak. Mamy aparacik i mamy tryb film. Co jest najważniejsze w trybie film? By makro było, a makro jest zajebiste, no bo chcesz pokazać coś z bliska do pracy, prawda? Obraz, oczywiście zdjęcia, oczywiście można zrobić zooma i tak dalej. Tryb beauty, ale ja wiem, <laughs> taki płaski się zrobiłem. Czy beauty mode ci jest tutaj potrzebne? Tryb super makro, no to jeszcze bliżej będzie, to już naprawdę możesz pokazać w detalach coś. Tryb nocny, co jest super. W nocy Night Vision jest super, bo przykładowo jesteś hydraulikiem i chcesz coś pokazać. Jest ciemno. Sfokusuje ci się automatycznie na rurze. Nie musisz nic zrobić. Możesz pokazać z bliska, zrobić zdjęcie.
No, dla pracownika super sprawa. No i oczywiście HDR, skanowanie bokeh i Pro. No i tutaj zdjęcia można strzelać. Zobaczcie sobie sample.
Maksymalna rozdzielczość to 4K 30. Stabilizacja nie jest na najwyższym poziomie, ale można robić zooma. Przypominam, że jest to tablet.
No i oczywiście przednia kamera, również pełne wyciągnięcie ręki i również możesz zrobić zbliżenie, gdybyś.
Lecz najważniejsze w tym urządzeniu jest pokazanie czegoś z bliska. W pracy, powiedzmy, chcesz pokazać jakiś stelaż z bliska, w detalach i jest to wykonalne w bardzo dużym zbliżeniu, również w zoomie. Proszę bardzo. Każdy szczegół do pracy idealny. Zdjęcia są na bardzo niskim poziomie, ale do pracy myślę, że wystarczające. Jak chcesz coś pokazać, jakiś przedmiot czy coś, no to fasadę. Coś tam widać. Selfiaczki już ostre. Szczegółowe.
Ma uchwyt na rękę, który jest bardzo fajny. Dobre. Tablet dla ciężko pracujących ludzi. Oczywiście jest jeszcze taki stripe tutaj na ramię, żeby sobie go miał przypiąć na ramię i poczuć się ważny. Ale jak kręciłem tym urządzeniem, to jednak wyrwałem gwinty. I teraz dłuższe śruby by się przydały, to wtedy będzie się trzymać. Z dłuższymi śrubami by się trzymało. A tak to... Konkluzja jest taka, nauczka, żebyś raczej nie fruwał z tym tabletem, gdy masz podłączony stand, tylko ten drugi stripe na rękę. Rozumiesz? No, ale mimo to wiadomo, że to są takie testy, że nikt normalny nie będzie tak rzucał urządzeniem, ale rozumiesz, trzeba było to wykonać i ja jestem zadowolony, że na ekranie jest w zasadzie malutka ryska na folii, z tyłu tutaj jest delikatna ryska nad aparatem i to mi się podoba. I nie muszę się martwić, że co, no bo zobaczcie, te nowe urządzenia, piękne, wspaniałe, no to one są cieniutkie, delikatne, to jest dla, wiesz, dyrektora, prezesa banku, czy innego dygnitarza, CEO, który, wiesz, diamenty i miliony dolarów. A to jest dla takiego człowieka, który nie chce właśnie uważać na to urządzenie, tylko ma inne rzeczy na głowie, ważniejsze.
I może się nim tutaj urządzić. Może nawet dla młodszej osoby, która jednak też potrafi gdzieś tam rzucić tu czy tam, chociaż no właśnie. Świetne do pracy. Ta nocna opcja, pomyśleli o wszystkim, kamera, to ci jest potrzebne właśnie w sferze budowlanki najbardziej. Pozdrawiam, link w opisie i polecam.